Egzamin na prawo jazdy już niedługo będzie droższy. Będzie droższy nawet o ponad 40%. Dlaczego? No dlatego, że rośnie presja płacowa pracowników ośrodków ruchu drogowego. Ta presja rośnie dlatego, że wszystko drożeje. Drożeje paliwo, będzie drożał prąd, będzie drożało ogrzewanie, drożeją ogólnie koszty utrzymania, więc pracownicy ośrodków ruchu drogowego chcą więcej zarabiać. Mało tego, ośrodki ruchu drogowego zaliczyły poważny dół finansowy, bo o ile w 2019 roku WORD-y straciły zaledwie 10 milionów, były pod kreską 10 milionów złotych, to w tamtym roku, w 2020, WORD-y były pod kreską 40 milionów. W związku z tym mają bardzo poważne braki finansowe. Mało tego, paliwo już podrożało, bardzo podrożało. W związku z tym jak najszybciej planuje się wprowadzenie podwyżek egzaminów na prawo jazdy. I jeżeli teraz egzamin teoretyczny kosztuje 30 zł, to po podwyżkach ma kosztować ponad 40 zł. A egzamin praktyczny na prawo jazdy, jeżeli dzisiaj kosztuje 140 zł, to po podwyżkach będzie kosztował ponad 200 zł. No i te podwyżki, tak jak powiedziałem, mają być wprowadzone jak najszybciej, bo ośrodki ruchu drogowego po prostu nie wyrabiają finansowo. No i tak to wszystko wygląda. Kursy nauki jazdy też najprawdopodobniej pójdą w górę. Już instruktorzy trochę się burzą, że jest tak drogie paliwo, są coraz droższe koszty utrzymania szkół nauki jazdy, więc kursy nauki jazdy też pewnie pójdą w górę. A ja dzisiaj dostałem przesyłkę z AliExpress, gdzie kupuję, jak wiadomo, taniej się kupuje. Okazuje się, że nie, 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 ja muszę jeszcze zapłacić cło do tej przesyłki, więc na tanie zakupy na AliExpress też już liczyć nie możemy. Dziękuję, do widzenia.